Siemaneczko wszystkim, przechodzimy dzisiaj do nadchodzących nowości od SCS Software, które będą w Euro Truck Simulator 2 i w American Truck Simulator. Nowe miasta, depoty, piękne trasy, a przy okazji mamy też małą zapowiedź nadchodzącego eventu Halloween. Jeśli podoba Wam się taki content, zostawcie suba, łapkę w górę i koniecznie napiszcie mi w komentarzu, czy skorzystaliście z aktualnych promocji na Steam. Jeżeli nie, to pamiętajcie, że jeżeli planujecie większe zakupy, to rozglądajcie się za bundle, bo wtedy możecie zaoszczędzić o wiele więcej i zgarniecie kilka DLC w niższej cenie, więc warto tam po prostu popatrzeć, a jeżeli macie jakieś pytania, to wpadajcie na Discorda. A teraz zaczniemy od ostatniego live'a, na którym Nemiro wspomniał, że w tym roku szykuje się Halloween Special. Teraz przejdźmy do jego wypowiedzi.
Chat, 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 by the way, for this year, for Halloween event, you're gonna be very surprised what we've been working on for you.
Yeah.
Like, very surprised.
I'm really looking forward to Halloween.
Me too. I've just seen, we were just discussing a video trailer for this year's Halloween event today, and it looks, I can't spoil much, but yeah, it's gonna be something new and awesome.
Yeah, it looks good.
Sam jestem tym naprawdę zaskoczony, ma być zupełnie coś nowego i ciekawe, co nam przygotowali. Może będą jakieś malowania ciężarówki, malowania naczep, jakieś ozdoby do pojazdów, jakieś akcesoria, a może całkiem nowy event na jakiejś świeżej mapie. No tutaj już możemy spekulować. Napiszcie mi w komentarzu, czym według Was SCS może nas zaskoczyć na Halloween w Euro Truck Simulator 2 i w American Truck Simulator. A teraz lecimy dalej. Ostatnio na platformach społecznościowych SCS Software mogliśmy zobaczyć czajnik i wideo z brytyjską flagą, parzeniem herbaty z mlekiem i klasycznymi ciasteczkami. W UK taka herbatka jest typowo o 5 po południu. Czy to może być zapowiedź reworku Wielkiej Brytanii w Euro Truck Simulator 2? Na fandomie mówi się, że mogą pojawić się Belfast i Londonderry. Napiszcie mi w komentarzu, co myślicie, czy to prawdziwy teaser, czy tylko zabawa. Na początek przenosimy się do północnej Szwecji, do miasta Kiruna, które będzie w pełni odtworzone w nadchodzącym DLC Nordic Horizons. Najciekawsze w tym mieście jest to, że jego historyczny drewniany kościół mający ponad 100 lat, 113-letni drewniany kościół został przeniesiony o 5 km z powodu rozbudowy ogromnej kopalni żelaza. No wow, ile to 670 ton ważył. Cała okolica oraz sam kościół znajdują się w nowym miejscu i będziemy mogli odkryć tę niezwykłą lokację podczas tras północnej Skandynawii. No to akurat jest ciekawe wydarzenie i kurde, fajnie by to było zobaczyć w realu, jak oni to transportowali. Ciekawe, czy w przyszłości SCS Software zaskoczy nas jakimiś gigaładunkami. Ja już to sobie wyobrażam, jak gracze próbują <laughs> przewieźć 670-tonowy kościół. No to jest możliwe, napiszcie mi w komentarzu, czy dalibyście radę. Kolejny przystanek to Islandia, gdzie główną arterią transportową będzie droga 1, słynna Ring Road, okrążająca całą wyspę. I według wujka Google'a ona ma długość 1333 km, to jest około 822 mil. No, ciekawie się to zapowiada, ciekawie. Podróżując nią będziemy mogli zobaczyć najpiękniejsze i najbardziej charakterystyczne miejsca Islandii, od wodospadu Seljalandsfoss, następnie przez malowniczą wioskę Vik, lagunę Jökulsárlón, dramatyczne wschodnie fiordy, aż po wulkaniczne okolice jeziora Mývatn. Droga pełna jest mostów, tuneli, a nawet tunelu podwodnego. Co ciekawe, pokazuje wyzwania infrastruktury islandzkiej. Ring Road stanie się sercem każdej dłuższej wyprawy w nadchodzącym DLC, zarówno dla kierowców transportowych, jak i miłośników krajobrazów. A teraz przechodzimy do nowości w American Truck Simulator. Wracamy do Pelican State, tym razem przyjrzymy się specjalnym, ręcznie wykonanym depotom w nadchodzącym DLC Louisiana. No powiem wam, że nie mogę się doczekać, a wy napiszcie mi w komentarzu, czy gracie w American Truck Simulatora i czy będziecie kupować to DLC, bo teraz to, co usłyszycie, to wow. W odróżnieniu od standardowych prefabrykowanych obiektów, te depoty zostały starannie złożone przez projektantów map, tak aby każdy z nich miało niepowtarzalny wygląd i klimat. Znajdziemy tu farmy przy Natchitoches, Oberlin i Oak Alley Plantation, a także dwa depoty dla przemysłu drzewnego, które znajdują się, jeden jest przy drodze US 156, drugi w okolicach The Rider, która jest blisko granicy z Teksasem. I co najważniejsze, każdy depot jest inspirowany prawdziwymi lokalizacjami i transport w Luizjanie nabiera jeszcze więcej realizmu. Napiszcie mi, co o tym myślicie. A teraz przechodzimy do Shreveport, jednego z większych miast stanu Louisiana. Położone jest nad malowniczą rzeką Czerwoną. Będziemy mogli zobaczyć charakterystyczne mosty, wysokie budynki w centrum, kasyna. No, pamiętajcie, aby nie zostawiać firmy w kasynie. I centra rozrywki, a także różnorodne depoty i garaże, które pozwolą nam rozwijać nasze firmy. Shreveport jest idealnym połączeniem historii, przemysłu i kultury, które zapewni nam ciekawe wyzwania i możliwości i ogólnie podziwiania nowych tras, które znajdują się w tym regionie. Kolejna perełka w American Truck Simulator to South Dakota DLC. Stan jest pełen przepięknych krajobrazów, od otwartych równin przez gęste lasy, aż po charakterystyczne formacje skalne. Na zachodzie znajdziemy słynne Black Hills z krętymi trasami US 85, US 385, US 18 i South Dakota Road 44, a na wschodzie rozległe Prairie Plains, widoczne z tras takich jak South Dakota 34, South Dakota 50 czy Interstate 90. Przejazd przez te tereny będzie prawdziwą ucztą dla naszych oczu. No te sceniczne drogi, różnorodność krajobrazu, to nam zapewni wyjątkowe doświadczenie podczas transportów. Na koniec przenosimy się do siedziby Forda w Dearborn w stanie Michigan, gdzie zespół SCS miał okazję przyjrzeć się legendarnym pojazdom i nagrać materiały do nadchodzącego modułu Road Trip. Dzięki temu w grze zobaczymy unikalne modele Forda i usłyszymy realistyczne, drapieżne dźwięki ich pojazdów, co pozytywnie wpływa na rozgrywkę i sprawia, że każda nasza trasa w ATS stanie się jeszcze bardziej autentyczna. To by było na dzisiaj wszystko, jeśli chodzi o nadchodzące nowości w ETS2 i w ATS-ie od SCS Software. Dajcie znać w komentarzach, które miejsca, depoty lub miasta najbardziej Was zaciekawiły, a także co myślicie o Halloween Special, jakie niespodzianki mogą nas czekać. Nie zapominajcie zostawić łapki w górę, suba i włączyć powiadomień, żeby nie przegapić kolejnych filmów z serii zarówno z nowościami od SCS-a, jak i kariera od zera do miliardera w ETS2 i w ATS-ie. A przy okazji wpadajcie na Discorda, ustawimy się na wspólne trasy i konwoje szerokości.